No siemaneczko, z tej strony Niedźwiedź Filmuje. Dzisiaj specjalnie Was musiałem tutaj zabrać na boisko, bo chcemy zrobić malutki taki teścik. Widać mnie, ostatnio w Betaflight pojawiła się nowa funkcja z lądowaniem. Betaflight 4.4 pojawił się jakiś czas temu i do tej pory nie miałem okazji tego przetestować za bardzo, ponieważ no wiadomo jak było, pogoda, zima i tego typu sprawy. Dzisiaj też wieje, ale damy radę przetestować nową funkcję z lądowaniem drona FPV. I teraz tak, aby to wszystko działało tak jak należy, to musicie pamiętać, aby zaktualizować firmware do swojego stacka, do FCK, czyli Flight Controllera. Musicie pamiętać o tym, że od wersji 4.4 dopiero jest aktywna ta funkcja tego powrotu do domu, gdzie ten dron sam wyląduje. Wcześniej dron wracał, ale to nie było takie precyzyjne, on sam nie potrafił lądować, po prostu spadał. Robicie kalibrację, później resetujecie położenie drona. To jest ważne, żeby ten dron był postawiony na czymś płaskim, aby nie był przekrzywiony, ponieważ potem krzywo Wam będzie latał podczas tego powrotu do domu. I bardzo szybko znajduje te 6 pierwszych satelit, które są najważniejsze przy starcie. Jeśli chodzi o konfigurację, no to musicie pamiętać, żeby tutaj GPS-a ustawić, no i w moim przypadku jest to takie coś. Tak to ustawiłem. Nie będziemy się rozdrabniać, ponieważ w tamtym filmie, gdzie tutaj zakładka Wam u góry w prawym górnym rogu wyskoczyła, no to wszystko to omawialiśmy. I jeśli chodzi o ustawienia trybów, no to mam pozycję taką, że jakby ze stabilizacją dron leci. Musimy ustawić tą pozycję, w moim przypadku to jest pod przełącznik czwórkę. No wiadomo, możecie mieć to inaczej, robicie to pod siebie, ale ważne jest to, aby to pozycjonowanie, ta stabilizacja właśnie tego drona, żeby trzymał ten poziom, była powiązana z GPS-em. Wtedy ten dron będzie po prostu normalnie wracał, nie będzie świrował, po prostu nie będzie krzywo latał, tylko będzie trzymał ten poziom. Dlatego mam pod AUX czwórkę ustawione GPS Rescue i właśnie ten angle. Takie parametry jak tutaj widzicie, nic więcej nie zmieniałem. I jeśli chodzi o te ustawienia GPS-a, no to jest to tyle. Nic więcej do szczęścia nie potrzebujecie. Mamy dzisiaj drona od FPV Majster, który nam podesłał tutaj Piotrek ze stackiem T-Motora. Silniki mamy Flasha 1750. Mamy nowego GPS-a od Walksnaila, nowy. Dla mnie jest nowy, nie słyszałem o nim wcześniej. No i mamy ramę Volador. Jest to według mnie najlepsza rama, jaką kiedykolwiek skręcałem, składałem. No i jeśli chodzi o sygnał do wizji, mamy Walksnaila HD z tą lepszą kamerką. No i jeśli chodzi o zasięg, jeśli chodzi o radio, no to mamy LRS-a na dwie anteny wypuszczonego.
Tak więc no powoli zaczynamy. W końcu będę mógł pierwszy raz też przetestować nowe radyjko Boxera. Kupiłem jakiś czas temu i tak naprawdę latałem tylko w symulatorze, bo nie było okazji polatać. Jeśli chodzi o dzisiejszy lot, to chcę zrobić dzisiaj coś takiego, że wystartuję z jakiegoś punktu tym dronem. Ze środka wystartujemy sobie. Mamy środek boiska, to będzie to fajnie wyglądało. I polecę tym dronem na około kilometr stąd. Nacisnę guzik i będę chciał, żeby ten dron sam przyleciał i sam wylądował w tym samym punkcie, w którym wystartowałem. Trochę się cykam, ponieważ tego nie robiłem jeszcze, ale no zobaczymy, jak będzie. Na środku boiska go położę i powinien tam wrócić. Zobaczymy, jaka jest pomyłka, jeśli chodzi o tego GPS-a. Alright. Mam nadzieję, że nic się nie przykrzaczy w powietrzu. Ogólnie myk jest taki, jeśli chodzi o tego GPS-a, że inne montowałem z tyłu, nie było problemu. Tego zamontowałem z tyłu, to jest ws-181 i jeśli chodzi o tego GPS-a, no to straszne zakłócenia robił, jeśli chodzi o Walksnaila. Dałem na przednie ramię właśnie GPS-a, no i problem znikł. Jeszcze jakbym baterię podłączył do gogli, to by było dobrze. <laughs> Już widzę, że jest 18 satelit i nie minęła minuta, tak więc no dzisiaj mega szybko to wykryło. Myślałem, że będzie z 5 baterii. Daję radę. Dobra, nie będziemy za dużo świrować, jeśli chodzi o latanie. Zobaczymy, jak z tym zasięgiem tutaj będzie, jeśli chodzi o niego. Ogólnie dron powinien sam wrócić do tego punktu startu, do którego polecimy. Ale zobaczymy, jak jest. Zasięg mam dobry. Jesteśmy na wysokości około 30 metrów teraz. I teraz tak, odleciałem na 500 metrów stąd, naciskam guzik i dron sam wraca. Dobra, ja będę obserwował, co się dzieje. Dron leci. Dobra, wszystko jest dobrze. Tak jak widzicie na podglądzie, dron sam sobie leci. Ja nic nie trzymam. Dron wraca. Jest gitara. I teraz jest zasada taka, że on powinien tam wrócić na ten środeczek i powinien nagrywać, znaczy powinien wylądować w tym punkcie, co wystartował. Leci trochę bokiem, ale leci. Dobra, ja już widzę drona, że tam sobie leci. Ja mam tu gogle, no Magda nie umie latać takimi dużymi dronami, a dron sobie po prostu leci. Widzę go tam z przodu. Odsuń się troszkę tam dalej, bo nie wiadomo, to jest taka samoróbka, samoróbki są zawsze niebezpieczne. Nie wiem, czy widzicie, ale dron sobie gdzieś tam leci. Gdzieś jest nade mną. Powinniście go gdzieś tam zobaczyć w kadrze, ja to jest tak jasno, że nie widzę. O, widzicie go na pewno.
I nie trzymam aparatury, mam dwie łapy wolne. No i on sobie tutaj bierze i ląduje. Bajka sprawa, powiem wam, że petarda. O, tym razem się sam wyłączył. Za pierwszym razem miał trochę problem, bo tej wysokości nie sczytał sobie, jeśli chodzi o latanko. Musiałem sam go zdisarmować. Teraz, dopiero teraz nacisnąłem guzik, żeby go wyłączyć. On sam dysarmuje się po zderzeniu z ziemią. No i kurde, <laughs> bajka, petarda. Powiem wam, że to jest game changer, jeśli chodzi o latanie dronami. Naprawdę jaram się tą funkcją i na 100% w każdym dronie montuję już teraz GPS-a. I powiem wam, że śmiało możecie kupować ws-181, ponieważ to są bardzo, bardzo dobre GPS-y. Miałem trochę z nim problemy wczoraj, ponieważ no z tyłu, jak montowałem tutaj, tak widzicie, tu jest takie miejsce, gdzie powinien ten GPS być. No nie dało się go tam zamontować, bo po prostu nie wykrywało mi sygnału. Dobra, robimy trzecią próbę z lądowaniem, no i dron znowu wraca. Teraz troszkę w bliższym miejscu będzie lądował. Kurde, te switche mam tak blisko tutaj, że zaraz coś tu przełączę. No i ląduję sobie. 3 razy start, 3 razy lądowanie. Odsuń się, żeby ci głowy nie przyciął. <laughs> No, aparatura, jak widzicie, switcha tylko nacisnąłem i sam tutaj wraca. I tyle. I teraz jak widzicie, ja wam pokażę teraz, guzik jest wciśnięty, ten od armowania. Teraz to nic nie da, że go będę naciskał, mogę sobie go wciskać. Tu jest na dół i dron nie wystartuje, bo sam wrócił. Takie jakieś takie zabezpieczenie. Mam nadzieję, że Wam materiał się podobał. Zrobimy niedługo recenzję tego drona, ponieważ jest to naprawdę kawał solidnej maszyny. Tak więc no, obserwujcie, subskrybujcie, a i nie zapomnijcie wbić na FPV majster. Tam dużo gratów znajdziecie właśnie do dronów FPV. Tak więc do następnego. Trzymajcie się.